Drodzy bracia i siostry, chyba nigdzie czytając Ewangelię nie ma takiego opisanego takiego Jezusa jak dzisiaj. Przeważnie widzimy Go opanowanego, przeważnie widzimy Go przemawiającego, mającego zawsze coś mądrego do powiedzenia, a dzisiaj widzimy Go po prostu zdenerwowanego mocno. Można powiedzieć, że to, co zobaczył w świątyni jerozolimskiej, to, co nie powinno tam mieć miejsca, wyprowadziło go z równowagi. I to, co zrobił, powywracał stoły bankierów, powyganiał wszystkich, na pewno ich zdziwiło. Dlaczego ten łagodny Jezus nagle stracił panowanie nad sobą, tak mówiąc najprościej. Ale wtedy uczniowie, może w pierwszym odruchu byli zdziwieni, przypomnieli sobie słowa zapisane w piśmie, które oni znali. Gorliwość o dom Twój pożera mnie. I uświadomili sobie, że te słowa właśnie dotyczą Jezusa, a może powinny dotyczyć każdego, kto przychodzi do kościoła, do świątyni. Gorliwość, troska o ten dom powinna być moją troską, nie powinna mi być obojętna. Także to, jak tu się dzieje, co tu się dzieje. Nieraz głosząc rekolekcje parafialne, głosiłem też rekolekcje do dzieci i młodzieży. Powiem szczerze, że nieraz byłem zirytowany mocno, a może nawet zdenerwowany, gdy wchodziłem do kościoła, kościół wypełniony uczniami od pierwszej do ostatniej ławki. Gwar, harmider, jak w tej świątyni jerozolimskiej, gdzie stały zwierzęta, ryczały, beczały, kwiczały, wydawały z siebie dźwięki, ludzie handlowali, targowali się. I mając nawet jakiś taki duży margines tolerancji co do dzieci i młodzieży, że muszą jakoś zużyć tą swoją energię, ruszać się, coś mówić, to i tak nie pasowało to, nie mieściło się w mojej wyobraźni co do tego miejsca. I myślę, że wielu z nas też by tak zareagowało. Dlatego uczniowie właściwie się nie zdziwili, tylko zobaczyli w tym nieopanowaniu, w tej reakcji Jezusa troskę o to, czym jest świątynia, co się tutaj dzieje, jak tu Bóg kształtuje nasze myślenie.
Jak tutaj prostuje to, co powykrzywiane, jak nas Pan Bóg tutaj wychowuje. Tu powinna być modlitwa, tu powinno być skupienie, tu powinna być atmosfera. Troska właśnie o to pożera Jezusa najbardziej. Bardziej niż może czystość Kościoła, choć ona jest też ważna, jest ważne to, żeby tu była przestrzeń, miejsce do tego, abym się zmieniał, żeby Bóg się mną tutaj zajmował, żeby nic mi tu nie, w tym nie przeszkadzało. Popatrzmy, moi drodzy, tutaj są rodzice i dzieci. Czy można się dziwić rodzicom, że się denerwują na nieodpowiednie zachowanie swoich dzieci? Czy to tylko troska o to, żeby mieć spokój święty? Ktoś wraca z pracy, głowę ma taką wielką i pragnie ciszy, a tu dzieci wrzeszczą. To nie jest tylko pragnienie świętego spokoju. Zdenerwowanie, nieopanowanie rodziców jest często świętym i słusznym gniewem, bo to jest troska o to, aby w tym człowieku formowało się człowieczeństwo, by ten człowiek dojrzewał, dorastał, był wychowywany. I stąd właśnie często reakcje rodziców, choć każdy z nas pamięta z dzieciństwa, tu wielu rodziców też pewnie często traci panowanie, używając jakichś krzyk czy innych reakcji. Drogie dzieci, które tutaj jesteście, nie dziwcie się, zwłaszcza te dzieci, które rozumieją, co ja mówię. Nie dziwcie się, że się rodzice czasami właśnie uniosą, bo to nie jest ich zapotrzebowanie na święty spokój i ciszę, bo jak chcieli mieć rodzinę, to ciszy już nie będą mieć, póki dzieci nie pójdą z domu. To albo się ma rodzinę, albo się ma święty spokój. Ja jak przychodzę do pokoju, to mi nikt nie krzyczy, no ale jestem księdzem i ojciec Wiesław też jak przychodzi do swojego mieszkania, to mu nikt tam hałasu nie produkuje nad głową, ale ja takie powołanie wybrałem. A kto wybrał małżeństwo i rodzinę, to ma też troszkę inne, inne okoliczności. Więc dzieci, nie dziwmy się, bo to jest troska rodziców o wasz wzrost, o wasze wychowanie, o to, aby, abyście wyszli na ludzi. Dalej, będąc nauczycielem już dziesiąty rok, też rozumiem nauczycieli. I też rozumiem ich zdenerwowanie, frustrację zachowaniem nieodpowiednim uczniów. I to nie jest pragnienie świętego spokoju. I moi drodzy, rozumiejmy nauczycieli, bo każdy, kto wychowuje, kto ma chociaż cośkolwiek do czynienia z wychowaniem, młodego pokolenia wie, że nie jest to proste. A jeszcze jak ma pragnienie, aby naprawdę wychowywać, naprawdę przekazać wiedzę, to wtedy taki stan jak Jezusa w świątyni często przychodzi. I drogie dzieci, my też, wspominając przeszłość, nie dziwmy się nauczycielom, że często tracą panowanie. Myślę, że często jest to utrata panowania z tego samego powodu, jaką właśnie dzisiaj pokazuje nam Jezus w świątyni. Żeby ta szkoła, żeby ta klasa była atmosferą, miejscem edukacji, wychowania. Musi też być dyscyplina i porządek. I trudno się dziwić komukolwiek, kto jest za coś odpowiedzialny, że właśnie tak reaguje. Oczywiście nie usprawiedliwiamy tutaj dzisiaj jakichś takich sztucznych awantur, używania wulgarnego języka, nieopanowania się w każdej sytuacji. Ja tylko mówię o słusznym gniewie. Dlaczego Jezus tak zareagował? Szedłem w rozmyślaniach dalej. To nie tylko troska o miejsce, żeby tu była modlitwa, choć to jest na pierwszym miejscu. Ale Jezus też jeszcze pokazał, mówiąc, zbóżcie tę świątynię, mówił o sobie. Zabijecie mnie, ale ja tą świątynię odbuduję na nowo w trzy dni będę potrzebował. Nie mury. Mówił o świątyni swojego ciała. I moi drodzy, słuszny gniew dotyczy właśnie tego, że zagrożony jest rozwój człowieka, zagrożona jest ta najważniejsza świątynia. Świątynia, w której Bóg przychodzi mieszkać, świątynia naszego ciała. I jeśli cokolwiek zakłóca rozwój tej świątyni, piękno tej świątyni, to trzeba to natychmiast obalić. Trzeba to natychmiast powywracać, powyrzucać. Gdyby Jezus dzisiaj przyszedł do nas i popatrzył na tę świątynię mojego, Twojego ciała, co by z niej powyrzucał? Czy nie uczyniłby afery słusznej, że wiele jest tam niepotrzebnych spraw? Chciałbym na koniec dzisiaj przytoczyć bardzo mocne, bardzo mocne świadectwo księdza Andrzeja Prajsa, chyba tak się czyta jego nazwisko, to jest proboszcz w Szczytnie, żywy człowiek, który funkcjonuje, prowadzi parafię, jak każdy proboszcz, ale dotknęło go bardzo ciężkie doświadczenie i postanowił podzielić się z czytelnikami Posłańca Warmińskiego i kilka dni temu właśnie umieszczono tekst jego świadectwa. Myślę, że Nie powiedziałby tego, gdyby nie miał ukształtowanej świątyni swojego ciała. Nie powiedziałby tego, gdyby, gdyby tam był nieporządek, bałagan. Mówi to człowiek w najtrudniejszym doświadczeniu swojego życia daje świadectwo: chcę być przy Chrystusie do końca. Mówi to człowiek, który ma ukształtowany swoją wiarę. Mówi to człowiek, który ma porządek w świątyni swego ciała. Doktor wyjaśniał mi, co będzie. Zdiagnozowano u niego chorobę S L A. Nawet do tej pory nie wiedziałem, że coś takiego jest. Stwardnienie zanikowe boczne, choroba neuronu ruchowego. Polega na porażeniu obwodowym włókien nerwowych, które odpowiadają za funkcje ruchowe mięśni i neuronów znajdujących się w mózgu. To jest wszystko odpowiedzialne za poruszanie się. Można powiedzieć, że choroba odcina takie niteczki powoli. My mamy bardzo dużo mięśni w swoim organizmie. Nawet oko, żeby się zamknęło powieka, to ma swoje mięśnie. Wszystko. I teraz posłuchajmy, jak on, kiedy się dowiedział dokładnie, co go czeka, co powiedział. Doktor wyjaśnił mi dokładnie, co będzie. Ręce przestaną działać, nogi przestaną działać, potem krtań i nie będę mógł przełykać. Wsadzą mi rurkę między żebra, żeby mnie odżywiać. Płuca przestaną działać, to mi zrobią tracheotomię. I będę w stanie terminalnym, powolutku będę umierał, ale świadomość będę mieć do samego końca. Ta choroba nie dotyka tylko mózgu, ta choroba nie dotyka mózgu. Kiedy o tym myślę, jednak to choroba jak każda inna. Ci, co mają raka mózgu, czy mają lepiej? Albo raka płuc. Próbuję na to patrzeć w perspektywie całego życia i wieczności. Tu nie jest nasze miejsce, tu na ziemi. Wszystko, co tu się zdarza, jest krótkotrwałe. Czy trwa pięć lat, czy dziesięć. Lekarze mówią, że jestem umierający. A kto nie jest? Bieda jest, kiedy śmierć przychodzi nagle. Jeśli mam, jeśli mam czas, to jest łaska. Dziś myślę tak przy okazji Wielkiego Postu, czy nasi kochani apostołowie po ostatniej wieczerzy wiedzieli, co się tak naprawdę dzieje? Kiedy odbywała się droga krzyżowa, to chyba tylko Jezus wiedział, co się dzieje.
Ja chyba też nie za bardzo wiem, o co chodzi. Mam przeczucie, że ta choroba jest dla mnie, żeby mnie uświęcić, doszlifować serce, uczyć miłości. Mam również przekonanie, że ona jest i dla tych, którzy są przy mnie, wyznaje ksiądz Andrzej. Wspomina nawet moment ogłoszenia parafianom informacji o jego chorobie. Od tego momentu otrzymuję każdego dnia wiele dowodów troski i chęci pomocy. Czuję, że ta choroba jest dla wielu wokół i widzę w tym wielkie dobro. Mimo choroby ksiądz Andrzej nieustannie się uśmiecha. Mam być zgorzkniały? Wolę spotykać się z ludźmi. To może być piękny czas. Już dziś robię listę chętnych, którzy będą mi czytać, kiedy będę bez ruchu leżał. Na razie wszyscy chcą, śmieje się. A w modlitwie proszę, bym zachował wierność Panu Bogu, żeby mnie ustrzegł przed buntem. Proszę o to Jezusa, bo nie wiem, jak będzie. Chcę być przy Nim. Do końca chcę. I proszę wszystkich o modlitwę, bym był wytrwały. Czy pozazdrościć takiej wiary? Nie, naśladować. Naśladować i wypełniać to, o co właśnie chodzi Jezusowi dzisiaj. Owszem, dbać o tę świątynię, zresztą piękną, zewnętrzną, te mury, ale najbardziej dbać o świątynię swego ciała. To bardzo może się przydać na najtrudniejsze momenty doświadczenia krzyża naszego życia.